Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na taką szybką jogę na dzień dobry. Przyda nam się tylko mata, więc wskakujcie i od razu zaczynajmy. Zacznijmy sobie w siadzie skrzyżnym. Możecie odłożyć sobie dłonie na kolanach, wydłużyć kręgosłup, znaleźć jedną linię w biodrach, w barkach i w czubku głowy. Na dosłownie moment zamknijmy sobie oczy i skupmy się na chwilę na naszym oddechu. Spróbujcie z kolejnym wdechem wydłużyć Wasz kręgosłup od pośladków aż do czubka głowy. I z wydechem rozluźnijcie barki, luźna twarz. Wdech do żeber. Wydłużamy kręg po kręgu kręgosłup. Wydech, rozluźniamy barki. Wdech, możecie włączyć oddech ujjayi, delikatnie przymknąć gardło, poszukać szumiącego dźwięku. Wydech. Wdech. Wydech. Jeszcze jeden wdech. I wydech. Nie otwierając jeszcze oczu, z kolejnym wdechem unieście ręce przodem do góry, wyciągnijcie boki tułowia, pobujajcie się delikatnie na boki i powyciągajcie raz prawą, raz lewą rękę wyżej. Mhm. Odepchnijcie się od pośladków, od guzów kulszowych. Jeszcze jeden wdech i wydech. Super. Łączymy dłonie nad głową z wdechem i z wydechem przenosimy dłonie na wysokość mostka. Spokojny wdech. I z wydechem miękko kilkoma mrugnięciami otwieramy oczy. Splatamy dłonie w koszyczek. Z wdechem przenosimy dłonie przed siebie do góry. Wypychamy wnętrze dłoni do sufitu i mostek do przodu. Z wydechem koszyczek przed siebie, wnętrze dłoni do siebie i mocno zaokrąglone plecy. I płyniemy z oddechem. Wdech do góry i wydech zaokrąglamy. Wdech i wydech. Wdech, jeszcze dwa. Wydech i wdech. I wydech. I z wdechem ręce do góry. Puszczamy koszyczek i z wydechem lewa dłoń na macie, prawa niech porządnie przeciągnie prawy bok. Wdech do centrum. Wydech, prawa dłoń na macie, lewy pośladek mocno dociśnięty. Wdech do centrum. Wydech na drugą stronę. Wdech do centrum. Wydech na prawo. Wdech centrum. Wydech na lewo. Ostatni raz. Wdech centrum. Wydech na prawo.
Wdech centrum i z wydechem jeszcze raz splatamy koszyczek, odkładamy sobie dłonie na potylicy. Z wydechem delikatnie podwińcie miednicę i schowajcie żebra. Stabilizujemy się. Wdech, wydłużamy czubek głowy, wydłużamy kręgosłup i z wydechem aktywny skłon w lewą stronę. Na samym końcu zerkamy sobie jeszcze za naszym lewym łokciem. Wdech do centrum, wydech na prawo. Wdech centrum, łokcie delikatnie otwarte i wydech na lewo. Wdech centrum, wydech na prawo. Wdech centrum, wydech na lewo, zostajemy, puszczamy koszyczek, odkładamy prawą dłoń na lewym kolanie, lewa ręka do tyłu. Wdech, wydłużamy się, z wydechem zerkamy za lewym barkiem za siebie. Prawa łopatka do kręgosłupa. Wdech, czubek głowy do góry. Wydech, pogłębiamy skręt. Wdech, wydech. Jeszcze jeden wdech. Wydech. Wdech do centrum. Wydech, koszyczek na potylicy. Wdech, otwarcie. Wydech, skręcamy na prawo. Wdech. I z wydechem rozplatamy koszyczek. Lewa dłoń chwyta prawe kolano, prawa ręka z tyłu. Wdech, wydłużenie. Wydech, zerkamy za prawym barkiem. Tutaj możecie sobie wyobrażać, że oddalamy z każdym wdechem od siebie obojczyki. Lewa łopatka w dół do kręgosłupa. Wdech. Wydech, pogłębiamy skręt na wysokości naszych żeber dolnych. Jeszcze jeden wdech. I wydech. Wdech przez centrum. Delikatnie odchylamy się w tył, trzymamy brzuch i z wydechem zmieniamy jednym ruchem skrzyżowanie nóg na przeciwne. Moment dla nadgarstków. Splatamy dłonie w koszyczek i kręcimy sobie nadgarstkami w jedną stronę i w drugą stronę. Nie zapominajmy o rozgrzewaniu nadgarstków. I zmieniamy kierunek. I zmieniamy. Falka, szybka falka w jedną stronę, tą bardziej intuicyjną. I falka w drugą stronę, tą mniej intuicyjną. I rozluźniamy, zrzucamy. Wdech, unosimy ręce do góry i z wydechem ręce przodem albo bokiem i przechodzimy sobie do klęku podpartego. Odkładamy całe dłonie na macie, dłonie pod barkami, palce dłoni szeroko, kolana w jednej linii z biodrami. I z wdechem ściągamy łopatki, zerkamy przed siebie, krowa. I wydech, zaokrąglamy plecy, broda, mostek, kot. Wdech do krowy. Wydech, kot. Wdech do krowy.
Wydech, kot. Jeszcze raz wdech do krowy. Wydech, kot. Z wdechem neutralna pozycja pleców, delikatnie podwinięta miednica, żebra w siebie, stabilizujemy się znowu. Przesuwamy delikatnie lewą dłoń do centrum. Prawa ręka do góry, przez ugięty łokieć ciągnę rękę w górę w stronę sufitu. Z wydechem przekładam rękę pod pachą i jakbym chciał, chciała ciągnąć, złapać coś po lewej stronie. Wdech, odpycham się od lewej, unoszę prawą do góry. I wydech. Łapię coś pod lewą pachą. Wdech do góry. Wydech, przeplatam. Jeszcze raz wdech do góry. Wydech. Super. I z wdechem unoszę prawą rękę, otwieram klatkę do prawej strony. Mocno odpycham się od lewej dłoni, nie zapadam się w lewym barku. Trzymam. Trzy, wdech do żeber. Wydech. Dwa. Wydech. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem odkładam prawą dłoń i zmieniam. Prawa dłoń teraz delikatnie do centrum. Lewa przez ugięcie w łokciu. Otwieram klatkę, zerkam za lewym kciukiem. Wydech, przekładam lewą rękę pod prawą pachą, sięgam po coś po prawej stronie. Wdech, wyciągam. Wydech, przekładam. Wdech. Staram się trzymać biodra w centrum. Jak najmniej ruszam tutaj biodrami. Wdech. I wydech. Ostatni. I wdech. Unoszę lewą rękę, otwieram klatkę, zerkam może za lewym kciukiem. Mhm, barki od uszu, <laughs> biodra w centrum. Wdech do żeber. Dwa. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem odkładam lewą dłoń. Wracam prawą dłonią pod bark. I teraz z wdechem ściągam łopatki jak do krowy, a z wydechem zaokrąglam plecy. Głowa luźno, patrzę sobie gdzieś na uda, podwijam miednicę, chowam żebra w siebie. Zostaję na trzy. Wdech, wydech, całe dłonie przyklejone. Głowa luźno, dwa. Palce stóp podwinięte, to się zaraz przyda. Jeszcze jeden wdech. I teraz z wydechem na zaokrąglonych plecach cofam moje pośladki w stronę pięt, siadam sobie na piętach i z wdechem ściągam łopatki jak do krowy, zerkam sobie między dłonie i wyobrażam sobie, że chcę moją klatką piersiową wyczyścić moją matę. Czyli wsunę sobie klatką piersiową w dół, łokcie delikatnie na boki, wysuwam się do przodu i z wydechem odpycham się od dłoni, zaokrąglam plecy, wracam pośladkami na pięty. Łokcie delikatnie na boki, ściągam łopatki, wsuwam klatkę piersiową jak najniżej w stronę maty i do przodu. Zaokrąglam plecy i wracam do tyłu. Jeszcze trzy razy. Wdech.
Wydech. Takie kółka. Wdech. Wydech. Zaokrąglam broda do mostka, pośladki napięte. Ostatni. Wdech, sunę jak najniżej klatką piersiową, wysuwam się do przodu, odpycham, zaokrąglam plecy, podwijam miednicę. I zostaję w pozycji dziecka, rozluźniam grzbiety stóp, ręce do przodu, czoło na macie. Mogę sobie pobujać biodrami na boki. Trzy oddechy. Jak poczułam, poczułem nadgarstki, mogę rozluźnić. Kilka razy ścisnąć i rozszerzyć palce dłoni. Wdech do żeber. Wydech. Jeszcze jeden wdech. Wydech. Super. Idziemy dalej. <laughs> Wdech do pozycji klęku. Podwijam palce stóp i z wydechem pies z głową w dół. I chwila w psie. Dodajcie sobie takie ruchy, jak potrzebujecie. Pouginajcie nogi w kolanach. Pobujajcie biodrami na boki. Mhm. I jak poczujecie się stabilnie, to zatrzymujemy naszego psa. Proste plecy, kolana mogą być zgięte. Łopatki delikatnie na zewnątrz, rotacja zewnętrzna w barkach, głowa luźna. Zróbmy sobie wdech do żeber. Wydech. Wdech. I wydech. I z kolejnym wdechem unosimy pięty do góry, zaczynamy podwijać miednicę, przenosimy ciężar ciała do przodu, do wysokiej deski, łopatki na zewnątrz. I z wydechem najpierw kolana na macie, klatka piersiowa i broda na matę, biodra zostają w górze. Z wdechem opuszczam biodra, ściągam łopatki, odklejam dłonie, <laughs> kobra. I z wydechem broda do mostka. Cały czas trzymam podwiniętą miednicę, trzymam aktywny kor, podwijam palce stóp i wracam do psa z głową w dół. I tak jeszcze trzy razy. Wdech i wydech w psie. I z wdechem pięty do góry, podwijam miednicę, przenoszę ciężar ciała do przodu, deska. Wydech kolana, klatka, broda, mata. Wdech, biodra w dół, ściągam łopatki. Odklejam dłonie, kobra. I wydech, dłonie na macie, broda do mostka, podwijam miednicę, podwijam palce stóp, pies z głową w dół. Wdech, pięty do góry, ciężar ciała do przodu, deska. Wydech, kolana, klatka, broda, mata. Wdech, niska kobra, ściągam łopatki, łopatki, mocne górne plecy. Wydech.
Pies z głową w dół. Ostatni raz. Wdech, pięty do góry. Ciężar ciała do przodu, wysoka deska. Wydech, kolana, klatka, broda, mata. Trzymam brzuch. Wdech, niska kobra. Wydech, broda do mostka. I pies z głową w dół. Trzy oddechy. Wdech. Wydech. Wdech, łopatki na zewnątrz, żebra w siebie. Wydech. Jeszcze jeden wdech. Wydech. Z wdechem uginam kolana, zerkam między dłonie. Przechodzę. Mogę przeskoczyć do przodu, wydłużam kręgosłup. Wydech, skłon. Z wdechem całość do góry. Ręce nad głowę. I wydech. Dłonie na mostek. Z wdechem pozycja krzesła. Mhm. Z wydechem delikatnie chowam żebra, delikatnie podwijam miednicę. Wdech tutaj. I z wydechem ciągnę brzuch w stronę ud. Odkładam sobie dłonie na macie opuszkami palców i doprostowuję nogi tyle, ile mogę, tak żeby nie puścić brzuch, kontaktu brzucha z udami. Głowa luźno. Wdech do krzesła. Wydech, dłonie na macie, skłon. Cały czas brzuch przy udach. Jeszcze trzy razy wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Ostatni raz wdech. I z wydechem skłon. I mogę się chwycić za łokcie, puścić głowę luźno. Delikatnie ugięte kolana. Mhm, jeszcze jeden wdech. I wydech. I odkładam sobie opuszki palców na macie. Rozstawiam stopy mniej więcej na szerokość maty, palce stóp patrzą na zewnątrz i opuszczam sobie biodra w dół. Malasana. Trzymam sobie dłonie z przodu i kilka razy. Jedno kolano do centrum, drugie mocno na zewnątrz. Otwieram. Stopa na zewnętrzną krawędź. Centrum wdech i wydech na drugą stronę. Cały czas chcę otwierać kolana na zewnątrz. Tutaj ciągnę na zewnątrz, mogą pięty być w górze. I wydech druga strona. Wdech. Jeszcze po razie.
I wracam do centrum. I teraz jak mam blisko, to po prostu sobie siadam. Jak miałam daleko, to wstaję i po prostu sobie dowolnym sposobem siadam na macie. Wyciągam sobie nogi przed siebie. Wdech, ręce do góry, proste plecy i z wydechem zgięcie w biodrach. Chcę chwycić zewnętrzne krawędzie stóp. Jak nie chwytam, uginam nogi w kolanach, odkładam brzuch na udach i powoli skłon. Plecy proste. I jak czuję, że robi mi się troszkę więcej przestrzeni, to dopiero doprostowuję nogi. Nie chcę zaokrąglenia, nie ciągnę czubkiem głowy do przodu. Jeszcze trzy. Stopy flex. Dwa. Jeszcze jeden wdech. I wydech. I z wdechem najpierw zerkam przed siebie, doprostowuję łokcie, proste plecy. I z wydechem prostuję się. <laughs> Uginam sobie prawą nogę w kolanie, przyciągam się do prawej nogi i skręcam sobie na prawo. Mogę chwycić lewą dłonią za zewnętrzną krawędź prawego kolana albo wkładam sobie łokieć i zerkam sobie w tył. Lewa stopa, zadarte palce. Trzy, dwa, jeszcze jeden wdech i wydech. Wdech, powrót do centrum. Zmiana strony, prawa noga prosta, lewa ugięta, prawa stopa flex. Przyciągam się do nogi, skręcam na lewą stronę, mogę sobie włożyć łokieć. Wdech, wydłużam plecy, wydech, zerkam. Staram się nie ym, uciekać do tyłu. Czubek głowy w linii z biodrami. Trzy, dwa, jeszcze jeden wdech i wydech. I wracam do centrum, krzyżuję sobie nogi i odkładam dłonie na biodrach. Zróbmy sobie jeszcze trzy razy wdech, wysyłając klatkę piersiową do przodu, zerkając na sufit i z wydechem zaokrąglając. Wdech, wydech i wdech i wydech. I na wdechu proste plecy. Możecie zamknąć na moment oczy. Dajcie sobie <laughs> moment refleksji, zauważenia tego, jak się macie. Uspokójcie oddech. Możecie wziąć kilka oddechów do przestrzeni między brwiami i rozluźniając wnętrze waszej głowy, posłać to rozluźnienie do całego ciała.
I jak poczujecie, że chcecie już otworzyć oczy i wrócić do Waszego dnia albo zacząć Wasz dzień, to miękko otwórzcie oczy. Podziękujcie sobie za dzisiejszą praktykę, za przyjemne rozpoczęcie dnia. I ja również Wam bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne praktyki. Do zobaczenia.